dwudziestego dziewiątego lipca w Kozienicach odbył się czwarty etap kończący sześćdziesiąty szósty Międzynarodowy Wyścig Kolarski Dookoła Mazowsza, podczas którego rozegrane zostały dwa memoriały. Jedna z lotnych premii poświęcona była pamięci Janusza Stąpura, druga zaś Marka Łuczyńskiego.
Ziemia Kozienicka jest gospodarzem Międzynarodowego Wyścigu Dookoła Mazowsza już po raz dwudziesty i od dwudziestu lat mam przyjemność również reprezentować kolejne samorządy w tych wydarzeniach. Ta współpraca sportowa przynosi wiele efektów, zarówno efekt sportowy, jak również możemy jednocześnie promować ziemię kozienicką jako tereny rekreacyjne, tereny, które mają przygotowane trasy rowerowe, szlaki turystyczne i mają wspaniałe zabytki. To jest również promocja naszego regionu, a jednocześnie możemy również przybliżyć postaci, które w jakiś sposób zasłużyły się dla rozwoju tego sportu, stąd też memoriał starosty Janusza Stąpora, stąd też memoriał Marka Łuczyńskiego. To są dwie postacie, które wpłynęły na rozwój sportu na terenie gminy Kozienice i powiatu kozienickiego.
Przed startem odbyła się prezentacja ekip biorących udział w etapie kozienickim. W sobotnim wyścigu w Kozienicach wystartowało dwadzieścia cztery zespoły, łącznie stu trzydziestu jeden zawodników z siedemnastu krajów.
To jestem szczęśliwy, że kolarze dojechali do mety tego wyścigu. Dzisiejszy etap i pogoda, i warunki zrekompensowały te trudy i trudne zawody, jakie były w dniach poprzednich. Powiem tak po sportowemu, liczyłem na to, że Odet Kogut wygra dzisiejszy etap i pobije rekord etapów wygranych z rzędu tu w wyścigu dookoła Mazowsza, a tak tylko wyrównał rekord pięciu etapów wygranych z rzędu Sebastiana Forkiego. Natomiast no muszę powiedzieć, że Kozienice to są na naszej trasie, jeśli chodzi o konfigurację, najtrudniejszym etapem, ale dzisiaj zawodnicy tu osiągnęli wspaniałą szybkość, to gdzieś w pobliżu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę na tym trudnym terenie, co świadczy o wysokim poziomie uczestników tego wyścigu. Istotna sprawa to jest to, że dwadzieścia ekip zagranicznych bierze udział w, i w ubiegłym roku, w poprzednich latach około dwudziestu. Dzisiaj w tym roku, w tej edycji mamy najwięcej ekip zagranicznych, które tu przyjechały na ten wyścig. O, prezentują doskonały poziom sportowy, dlatego też cieszę się, że kolarzowi polskiemu udało się dzisiaj wygrać etap. Oni próbowali od pierwszego etapu, są bardzo ambitni, byli tu w mniejszości. Ten zagraniczny peleton prezentował znakomitą formę, wysoki poziom sportowy, a jednak dzisiaj, jak tu burmistrz zauważył, o pół koła wygrał Polak.
Podczas ostatniego etapu wyścigu, rozegranego na terenie powiatu kozienickiego, najlepszy okazał się Polak Bartosz Rudyk. Tuż za nim na metę kozienickiego etapu wjechał Niemiec Leslie Lars. Trzeci był natomiast Holender Jesper Rasch.
Dzisiaj naprawdę moja drużyna, chłopaki spisali się na medal i tak naprawdę E, To jest głównie, w głównej mierze ich zasługa. Ja starałem się wykończyć ich e, pracę jak najlepiej tylko potrafię i spiąć się maksymalnie jak potrafię na ten, na ten etap w, w dniu dzisiejszym. No i to się udało i jesteśmy bardzo zadowoleni. Dzisiaj mogliśmy zyskać wszystko i wszystko stracić. Wyszło na to pierwsze, daliśmy z siebie wszystko według planu i to przyniosło dobry rezultat dzisiaj, zwycięstwo. Jest to na pewno bardzo szybki etap i bardzo nieprzewidywalny. Jest to ostatni etap i na tym etapie można zyskać dużo, ale również dużo stracić. Jechałem już tu kilkukrotnie i kilkukrotnie do, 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 do mety dojeżdżała groźna ucieczka, która w konsekwencji rozstrzygnęła klasyfikację generalną. Dzisiaj się na szczęście to nie udało uciekinierom i staraliśmy się kontrolować wyścig przez cały czas i ustawić się w jak najlepszej pozycji na finisz, co, co wykonaliśmy świetnie.
W klasyfikacji generalnej sześćdziesiątego szóstego Międzynarodowego Wyścigu Kolarskiego Dookoła Mazowsza dzięki przewadze wypracowanej na wcześniejszych etapach zwyciężył Izraelczyk Oded Kogut przed Bartoszem Rudykiem i Larsem Ruferem. Jak zaznacza triumfator, wszyscy zawodnicy dawali z siebie wszystko, co sprawiło, że rywalizacja była bardzo zacięta.
This race was pretty amazing all these days, and especially today was really, really hard to control the race. Um, from day to day it got harder, and other riders of course want also to win, and it makes the, the job more difficult for us. So I'm really happy we could protect the G C and, and take home the yellow jersey. Um, but also a bit upset we couldn't make it four in a row.
Na metę lotnej premii poświęconej pamięci Janusza Stąpura jako pierwszy wjechał Niemiec Giovanni Schmieder z Bertolt Rad Team. Z kolei na mecie lotnej premii poświęconej Markowi Łuczyńskiemu najlepszy był Polak Bartosz Rudyk z Voster A T S Team. Puchary dla najlepszych zawodników wyścigu, etapu oraz poszczególnych klasyfikacji wręczali między innymi wicestarosta powiatu kozienickiego Małgorzata Bebelska, burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski oraz dyrektor wyścigu Marcin Wasiołek. Podczas oficjalnego zakończenia dyrektor wyścigu podziękował także współorganizatorom i partnerom powiatowi kozienickiemu, gminie Kozienice, Kozienickiemu Centrum Rekreacji i Sportu oraz Enea Wytwarzanie.